Siemanko, z tej strony Łukasz, zapraszam Was na czwartkowe nagrody za Division Rivals oraz FUT Champions. Odbierzemy sobie pierw Rivalski. Weźmiemy sobie 4 mega paczki niewymienne lub dwie paczki, 4 paczki niewymienne weźmiemy, może coś się uda trafić. To wtedy zrobimy paczkę z ikoną. Wbiłem dwójeczkę, tylko czasu nie było. Otwórzmy pierw je sobie. Miejmy nadzieję, że coś nam w końcu poleci. W pierwszej paczce nic. Pomińmy sobie, szkoda czasu. To na Quicksell. Także lecimy z drugą paczką. Zobaczymy, co nam się uda trafić. Mamy banery bez walkoutu. Jack, Jacko, Jack. Zawsze pod przepałkę bardzo dobry. 84. Może nie bardzo dobry, ale dobry. 84 nie jest zła ocena. Zobaczymy, co będziemy mieć za foot z player picków. Wbiłem oczywiście G3. Tu nic nie mamy. To pomińmy. Jutro zrobimy odcinek o zarabianiu. O fajnym zarobku. Naprawdę bardzo fajny, na bardzo fajny pomysł wpadłem. Czwarta paczucha. I zobaczmy. Oczywiście nic. Przejdźmy sobie teraz do nagrody za FUT Champions. G3, dwie megapaczki, dwa player picki. Zobaczmy, co będziemy mieć. Otworzymy sobie pierwszego tego player picka. Parejo.
Mamy sobie Parejo. Drugi player pick. Także to są nasze player picki. Teraz przejdźmy do paczki. Zobaczymy, co będziemy mieć w tej paczce. To lecimy. Jeżeli Wam się odcinek spodoba, bardzo bym Was prosił o subskrypcję kanału oraz łapki w górę. A teraz zobaczmy, co w paczce. Nic nie mamy. Nic nie mamy w paczuszce. Jeżeli Wam się ten filmik też spodoba, zostawicie 80 łapek w górę. Zrobię odcinek z 81 plus odbudowy. A teraz mamy Onana. Zrobię wtedy 20 paczek 81 plus. I ostatnia paczucha za nasze nagrody, za G3. Myślę, że w ten weekend będę miał więcej czasu, żeby zagrać. Zobaczmy tą paczkę. Mamy, ale oczywiście nie Totsa. Jest walkout. Tadic. Tak źle, że źle nie jest, ale najlepiej oczywiście też nie. To sobie wystawmy. Bauman. Od razu. Wam powiem, lepiej wystawiać na licytację takie karty, bo więcej idzie zarobić niż wystawicie na przykład za 1000. Wiadomo, to nie idzie przez pierwszą godzinkę, ale naprawdę uwierzcie mi, że takie karty jak te wystawicie na przykład najtańsza jest po 600, ale ja sobie wystawiam na licytacji i za niego na przykład zgarnę 800. Tak. Także lepiej wystawiać moim zdaniem jeszcze 3000 monet, proszę bardzo. I wszystkich wystawiamy na godzinę, wiadomo, wszyscy na tą godzinę pierwszą się nie sprzedadzą, ale warto, warto zaryzykować. To quick sell, quick sell. To tak samo, reszta do klubu.
Teraz, moi kochani, zobaczcie, zrobiłem sobie taki skład na tą ligę weekendową, żeby było lepsza zabawa, moim zdaniem. Nie jest to jakiś wybitny skład, ale zrobiłem, żeby spróbować swoich sił słabszym składem, bo miałem lepszy z angielskiej. Takie jest moje zdanie. Na prawym skrzydle miałem Maximę z ligi angielskiej, na ataku miałem Lacazette urodzinowego, na SPO miałem Aguero 91, na lewej stronie miałem Mane. Tu był Puyol i w lidze angielskiej miałem Sancheza. Na bramce był De Gea, na lewej stronie Tierney, tego co było można zrobić. No i tak, że myślę, że będzie dobrze. Wczoraj trafiłem zagwarantowanego Totsa dla ligi, Toniego Kroosa. Bardzo, bardzo fajna karta, super jest ta karta, moim zdaniem. Może mu trochę rzeczy brakuje, ale to popatrzcie na te statystyki, moim zdaniem mu tu nic nie brakuje. Nic. Zero. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nagrody odebrane, za dobre nie były. Jeszcze sobie zobaczmy w klubie, co my mamy. Wszystkie na wypożyczeniu. O, zrobiłem tego pana też. Przepalimy sobie go. Także jeżeli Wam się materiał spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję oraz jeżeli pod tym filmikiem zrobicie 80 łapek w górę, jutro nagrywam odcinek z zarabiania oraz 20 player picków, 8 paczek, 20 paczek z 81+. Także dzięki, na razie, pozdrawiam, hej.